Proszę Państwa, czy jest coś lepszego niż sobotni poranek w teatrze? No nie. Dziewczyny reprezentują Szkołę Podstawową nr 7 w Tomaszowie Mazowieckim, a opiekunkami ich są Urszula Dąbrowska-Mrozek i Iwona Michalczyk. Grupa teatralna ULINKI przedstawi zaraz przedstawienie pod tytułem Sąsiedzi, które powstało w oparciu o wiersze z zakresu klasyki literatury polskiej. Jest to sposób zespołu na upamiętnienie obchodów 250-lecia Teatru Publicznego w Polsce.
Drodzy Państwo, właśnie znajdujemy się w małym, prowincjonalnym miasteczku w centrum Polski. Mieszkańcy tego sennego miasteczka wydają się być spokojnymi i życzliwymi ludźmi. Ale czy na pewno? Nie uprzedzajmy faktów.
Żeby do nas przyszedł ten dziadziuś ubogi. A za naszym domkiem będzie sad zielony, ślicznymi kwiatkami pięknie zasadzony. A za sadem pole z żytem, jak potrzeba. Żeby żaden głodny nie odszedł bez chleba. Nie mruk i nierezolutna, nie szalona i niesmutna. Paweł. Paweł spokojny, nie wadził nikomu.
Gaweł najdziksze wymyślał swawole.
Ciągle polował po swoim pokoju, ciągle polował po swoim pokoju, ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając między stoły, stołki.
Gonił, uciekał, wywracał koziołki.
Strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Miau, miau, miau. Znosił to Paweł. Nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł. Wolno Tomku w swoim domku! <laughs> Cały pokój w wodzie!
Cały pokój w wodzie?
Ach, cały pokój w wodzie! Cały pokój w wodzie! A Paweł? Z wędką siedzi na komodzie!
Paweł z wędką siedzi na komodzie?
Ach, Paweł z wędką siedzi na komodzie! A Paweł z wędką siedzi na komodzie! Cóż wać pan robisz? Ryby sobie łowię! Ależ moś panie, mi kapie po głowie! A na to Paweł. Wolno Tomku w swoim domku!
Z tej powiastki morał w tym sposobie.
Jak ty komu, tak on tobie!
Zgoda? Lecz kto komu rękę poda? Kiedy siedzę w mym ogródku, kiedy szemrzą trawy, drzewa, wtedy słyszę po cichutku, coś w gęstwinie wonnej śpiewa. O tej pięknej polskiej ziemi, o tych morzach, o tych górach, o tych orłach, co nad nimi do gwiazd swoich lecą w chmurach. O tej czystej serc pogodzie, której żaden mrok nie zaćmi. O miłości i o zgodzie, i o pracy z ludźmi, braćmi.
Pięknie.